Witam, dziś gotujemy świąteczny barszcz biały z grzybami. sto gramów namoczonych wcześniej grzybków, mogą być to podgrzybki, prawdziwki. Ja preferuję podgrzybki, ponieważ mają intensywniejszy smak. Kroimy w paseczki. Ja tutaj będę przygotowywała około pięciu litrów barszczyku. Wszystko wrzucamy na wodę. Dorzucamy pokrojoną w talarki jedną średnią marchew, pół średniej pietruszki. Do tego kilka listków laurowych i kilka ziarenek ziela angielskiego i pieprzu. Wywar nam się już gotuje. My w tym czasie kroimy cebulkę do ziemniaczków. Osobno musimy podsmażyć cebulkę, osobno gotujemy ziemniaczki do naszego barszczyku. Cebulę podsmażamy na masełku. Oczywiście ilość cebuli też zależna jest od tego, jak lubimy, ponieważ ja ziemniaczki ugotowane będę okraszała właśnie tą cebulką. Przygotowałam sobie trzy dość duże główki. Smażymy ją na piękny złoty kolor. Oczywiście w międzyczasie lekko solimy. Grzybki nam już się pogotowały z pół godzinki. Dorzucamy sobie również cebulkę podsmażoną na masełku i przygotowujemy zawiesinę. Ja mam tutaj domowy zakwas na barszcz. Do tego dodaję dwie trzy łyżki śmietany kwaśnej osiemnastki. Wszystko staramy się dokładnie rozmieszać. Dodatkowo doleję jeszcze śmietanę trzydziestkę, ponieważ lubię, jak barszczyk jest bardzo kremowy.
Po około godzinie gotowania naszych grzybków i warzyw dolewam sobie żurek. Oczywiście możecie wcześniej zahartować. Doprawiamy solą, cukrem i pieprzem. Można oczywiście dolać też odrobinę magusi, ponieważ grzyby uwielbiają magę, i dodać odrobinę tymianku. Wszystko dokładnie mieszamy. Gotujemy już teraz na niewielkim ogniu, żeby nam się śmietanka nie zwarzyła. W międzyczasie oczywiście sprawdzamy smak. Ja tutaj dodaję łyżkę cukru, ponieważ zakwas miałam domowy. Jest bardzo kwaśny. I gotowe. Ziemniaczki oczywiście są dodatkiem do ryby, do barszczu czerwonego i oczywiście do naszego białego barszczu z grzybami. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji kanału i życzę smacznego.